Dzisiaj będziemy budować wielki labirynt Endermana Mutanta. Patrzcie, widzowie, on jest tutaj, wielki Enderman Mutant. Jak się go wkurzy, to będzie miał nawet 4 łapy, tylko musiałbym być na survivalu. Także, widzowie, oglądajcie film do samego końca, bo naprawdę będzie się działo. Hej, Dyzio!
Hej, Nunu.
Wiesz, co dziś będziemy robić?
Nie, co dzisiaj będziemy robić?
Będziemy budować wielkie labirynty.
O, wielkie labirynty, już wiem, co ci zbuduję, Nunu.
Okej, dobra, no to w takim razie ja wybieram red stronę, czyli czerwoną.
Ty tu nie jesteś od wybierania, ale masz szczęście, że ja biorę niebieski kolor.
No dobra, dobra, także widzimy się za 15 minut, pa pa!
Powodzenia.
Dobra, słuchajcie, także Dyzio już nas na pewno nie słyszy. Także teraz budujemy sobie właśnie najpierw wielką kopułę, zacznijmy może gdzieś odtąd i zakończymy ją gdzieś tutaj i set diamond block, okej. Teraz musimy utworzyć sobie wielkie ściany i zapiszemy to oczywiście tylko jedną komendą, dobra, słuchajcie. I patrzcie na to, piszemy sobie walls diamond block, okej, dobra, idealnie. Więc może tutaj na wejściu stworzymy sobie właśnie coś fejkowego. No i potrzebne nam będą oczywiście redstone'y, tutaj jakaś świeczuszka, przekaźniki tak samo. No i tutaj właśnie damy sobie te nasze lepkie tłoki, tutaj i tutaj. Tyłu sobie damy oczywiście przekaźniki, tutaj damy redstone'y. Oczywiście analogicznie tutaj zrobimy sobie to samo. A tu w tym miejscu, gdzie będą stały nasze półpłytki, właśnie damy pod nimi redstone. Tylko poczekajcie, muszę tutaj oczywiście się przekopać, dobra, coś takiego. Tutaj się pomyliłem i musiałem tutaj postawić jednego redstone'a, więc teraz możemy tu sobie właśnie zakleić i zrobić z drugiej strony to samo, poczekajcie. Także tu stawiamy świeczkę, tu stawiamy sobie redstone'iki, ok, tutaj tak samo. Tutaj sobie oczywiście wszystko szybko zakleimy, ok. No i jak będzie Dyzio tu wchodził, to właśnie tu spadnie, ale poczekajcie, spadnie on oczywiście do samego Voida, tutaj właśnie wypadnie. Może sobie nawet troszeczkę przedłużymy, poczekajcie chwileczkę. Okej, dobra, w ten sposób i tutaj wszystko sobie teraz zamurujemy, widzowie, żeby na pewno się nie skapnął Dyzio oczywiście. A tutaj damy taki jakby fejkowy zakręt, dobra, coś w ten sposób. Więc teraz możemy sobie przetestować, Dyzio będzie tu szedł i oczywiście spadnie do samego Voida, dobra. No i to właśnie jest fejkowe wejście, a prawdziwe wejście, widzowie, zrobimy sobie właśnie tutaj z tej strony. I słuchajcie, zaraz wykorzystamy do tego jetpacka, ale podbudujemy się na naprawdę taką konkretną odległość. Myślę, że coś takiego. Tutaj sobie podbudujemy właśnie ściankę. Set diamond block, ok. No i uwaga, damy mu tutaj jetpacka do skrzynki. Dobra, mniej więcej powiedzmy, że gdzieś tutaj. Damy mu jetpacka, dobra. No i jak już sobie podleci na samą górę, to będzie musiał wybrać, w które okno chce skoczyć. Czy lawowe, czy wodne, ale, słuchajcie, mam tutaj coś takiego jak fejkowa lawa. I ta fejkowa lawa nie bije, a fejkowa woda działa po prostu jak lawa, czyli ona bije. Zrobimy sobie tutaj troszeczkę takie powiększenie. I tutaj wlejemy oczywiście tyle lawy. Dobra, poczekajcie, wlejemy tą lawę, tak, tak, tak. A tutaj wlejemy fejkową wodę, która właśnie go będzie biła, dobra. Tutaj sobie tak ładnie obtoczymy, żeby mógł wyjść na szybko. No i zobaczcie, to mam teraz Game Mode Survival, Dyzio na pewno wybierze wodę i wskoczy do tej wody i zobaczcie, co się będzie działo, dosłownie go Także wyjście z tego zrobimy sobie gdzieś tutaj, poczekajcie, damy jakieś tutaj, no na przykład fajne drzwiczki, o coś takiego, tutaj tak. I teraz w tym pokoju Dyzio będzie musiał zdecydować, którą drogę chce wybrać. No i Dyzio będzie miał do wyboru te trzy drogi. Tutaj środkowa będzie drogą fioletową, prawa będzie pomarańczową, a ta po lewo będzie zielona, okej. I teraz uwaga, będziemy musieli przywołać command bloki, czyli give nunu command block, dobra. No i uwaga, tutaj za całym labiryntem zrobimy taką właśnie taki wielki pokój z bedrocka. Set bedrock, okej. No i tutaj oczywiście postawimy sobie ściany, czyli piszemy walls, bedrock, okej. Spisałem sobie koordynatę tamtego miejsca i tutaj postawimy właśnie command blocka, wklejmy tą naszą komendę i zobaczcie. Gdy Dyzio wybierze opcję fioletową, to właśnie przeteleportuje go tutaj. A tutaj będzie, słuchajcie, na niego czekał mutant creeper. Zobaczcie, jaki on jest przerażający. No i wtedy ten mutant creeper go zabije, no bo to będzie właśnie zła droga. Natomiast tutaj zrobimy sobie drugi pokoik i oczywiście wpadnie tutaj do lawy. To będzie oczywiście też zła opcja. Dobra, porozlewamy sobie troszeczkę tej lawy tutaj. Dobra, spisałem sobie koordynaty i tutaj właśnie wklejamy tą komendę, dobra. I gdy Dyzio kliknie pomarańczową opcję, to właśnie spali się w lawie. A tam jest właśnie ten creeper i czeka tylko na Dyzia. Przed sekundą zrobiłem właśnie tutaj ten pokoik, który będzie dobrą opcją i tutaj właśnie sobie Dyzio go wybierze w tej stronie zielonej. Cyk, oczywiście działa, tak, działa, przeteleportowuje nas od razu. I uwaga, zrobimy sobie tutaj skrzynię na kody, bo może dajmy ją na przykład tutaj. Kod ustalmy sobie, no nie wiem, może 7 albo 8 i napiszmy sobie wpisz 8, jeśli czerwony, to najlepszy kolor. I z drugiej strony wpisz 2, jeśli niebieski, to najlepszy kolor. I tutaj sobie jeszcze dajmy tak z wełny, dobra. I oczywiście trzeba będzie wybrać najlepszy kolor, czyli ósemeczkę, ponieważ czerwony to najlepszy kolor, widzowie. Cyk, wpisujemy sobie oczywiście ósemeczkę, no i dostajemy się właśnie tutaj, gdzie wsadzimy sobie, uwaga, uwaga, łuk i 64 strzały. Dobra, oczywiście tak ósemeczka, tutaj sobie damy, ok. Pewnie zapytacie się teraz, po co mu ten łuk, a ja wam już tłumaczę. Teraz zbudujemy sobie właśnie takie dwie wieżyczki. Jedna będzie wyższa, druga będzie troszkę niższa. Damy tutaj sobie właśnie dispenser, tutaj tak samo, a tutaj damy tarczę, okej. I damy sobie tutaj właśnie w te dispensery drabinki, okej. Damy stack drabin, tutaj tak samo damy stack drabin. I Dyzio jak wyciągnie łuk, to właśnie będzie musiał tutaj strzelać do tych celów. Patrzcie, dropią sobie właśnie drabinki. No i jak trochę tych drabinek już sobie podropi, to oczywiście tutaj się zbuduje i przejdzie do następnego etapu. I uwaga, teraz padłem na pomysł, że tutaj damy sobie oczywiście pokój z obsydianu. Słuchajcie, poczekaj, <laughs> obserwer, tak, obsydian. Tak, 5 do góry sobie zrobimy, ok, napiszemy oczywiście walls, obsydianowe ściany, tak jest. No i słuchajcie, w tym pokoju właśnie Dyzio będzie się mierzył z labiryntem min. Damy tutaj sobie wszędzie te miny, dobra. No i wybierzemy drogę, no na przykład załóżmy, że tutaj, tu będzie musiał skręcić, ale będzie musiał naprawdę bardzo uważać, bo to jest no niebezpieczne. Od razu go te miny zabiją. Jak tylko na jedną naciśnie, to wszystkie eksplodują, no i wtedy na pewno umrze. Uwaga, a dalej będą tory. Właściwie to będą dwie drogi zbudowane z torów, ale nie będą to zwykłe tory. Znaczy będą zwykłe, ale tylko i wyłącznie tutaj na czerwonej warstwie, które będą prowadziły tędy, a niebieska droga będzie tą drogą złą. Dobra, poczekajcie, zakręcimy tutaj sobie tak. No i jakoś w ten sposób będą te drogi prowadzić. Tylko poczekajcie, jeszcze tutaj troszeczkę dobudujemy z tej niebieskiej. Tutaj będziemy sobie dawać właśnie tak, okej, a poczekajcie, bo to się nie łączy. No to tutaj będzie miał taką pokrętną drogę, dobra. Tutaj już damy te tory przyspieszające, tutaj też mały zakrętas, okej. Tutaj zbudujemy sobie taki niby pokój, wiadomo, żeby się nabrał. Dobra, dokładnie taki domek, no i uwaga teraz, patrzcie na to, tutaj jest coś takiego jak, gdzie to było? O, tutaj fejkowe tory, zobaczcie, rail mine, czyli będą właśnie mina z torów. Tylko poczekajcie, dobuduję tutaj, żeby szybciej troszeczkę dojechał, okej. Cyk, cyk, pyk i tutaj będzie ta mina właśnie, a może właśnie na samym końcu. I zobaczcie na to, jak sobie tutaj postawimy wózeczek, to będziemy tutaj dalej jechać. Dobra, poczekajcie, przejedźmy sobie i zobaczcie, jak to działa. Jedziemy sobie, jedziemy i BUM! Tak właśnie to wybuchnie. Pora tutaj jeszcze dobudować sobie oczywiście czerwoną drogę, o tak właśnie. I tutaj pora jeszcze dać te właśnie tory takie czerwone. Dobra, poczekajcie, postawię sobie tutaj świeczuszki, tutaj tak samo. No i wiadomo, ta droga będzie dobra, a niebieska będzie zła. Natomiast tutaj w tym miejscu wybudujemy sobie lawowy parkour. No i oczywiście tutaj sobie zaznaczymy wszystko, damy set lawa, okej. Więc nasz parkour zaczniemy sobie powiedzmy tutaj gdzieś. O, dobra, tak, tak, tak. Tu będziemy skakać w kierunku właśnie, ej, no bez przesady, nie, no tak na górę. Weźmiemy sobie jeszcze oczywiście drabinę, więc załóżmy, że drabiną trzeba będzie tutaj wejść. Trzeba będzie sobie przeskoczyć gdzieś, no mniej więcej tutaj. Od drabiny będziemy musieli odbić tu. I tutaj będzie nasz ulubiony slalomik, dobra, cyk, cyk. I uwaga, w tym miejscu będzie dispenser właśnie ze strzałami. Damy go gdzieś tutaj, tak jest. A w tym miejscu wybudujemy sobie zegarek, żeby właśnie strzelał ten dispenser. Zobaczcie, tak się właśnie robi. Na trzeci poziom musimy tutaj przesunąć i patrzcie, to będzie teraz cały czas to działało. I patrzcie, włożymy sobie tutaj strzały i będzie cały czas strzelało, więc to nie będzie takie proste, jakie będzie się Dyziowi wydawać. A teraz zrobimy sobie takie pole minowe, ale nie takie jak tamto, tylko troszeczkę inne. Dobra, poczekajcie, zaznaczymy sobie, napiszemy oczywiście set bedrock, ok. Tutaj ściany, bo oczywiście wszystko musi być z bedrocka, ponieważ może tutaj być wielki wybuch. Mam nadzieję oczywiście, że nie będzie, nie dojdzie do takiej sprawy. Tu sobie zrobimy właśnie takie schody, tak jest, tak jest, tak, tak, tak. Dobra, tutaj jeszcze sobie, o, coś takiego, śliczne schody. A w tym miejscu zacznie się właśnie nasze pole minowe. Poczekajcie chwilkę. Weźmiemy sobie właśnie z tego specjalnego moda, mamy tak, stone mine, dirt mine oraz sand mine. I postawimy sobie na przykład, o, w jakichś tam losowych miejscach, Tu cyk, cyk, tak jest, tak jest, dobra. Z dirtem oczywiście zrobimy sobie to samo. No i naturalnie z piaskiem też oczywiście. Może tutaj być naprawdę niezły wybuch, jeżeli Dyzio właśnie wybierze sobie złą stronę. Ale teraz usuniemy sobie miny i weźmiemy właśnie normalną ziemię, tak, normalną ziemię, normalny kamień i oczywiście normalny piasek. Aby tutaj nie widział, co się dzieje. Dobra, załóżmy, że tu sobie właśnie damy tak z dirta. I dobra, za sekundkę to właśnie kończymy. Tak się to, widzowie, prezentuje. Taka właśnie będzie droga. Oczywiście nie będę tego przechodził teraz na survivalu, bo mogłaby się stać tragedia. No ale jak on już tu przejdzie, to dalej tutaj będą na niego czekały żelazne drzwi. O tak właśnie, tutaj sobie podbudujemy dróżkę. Tu właśnie damy sobie drzwi, okej, cyk i tutaj tak samo. To jest taka jakby ochrona antywybuchowa, tu ten skraweczek taki malutki. I słuchajcie, zaraz zrobimy koniec z Mutant Endermanem, ale najpierw będzie się musiał właśnie uzbroić, więc damy sobie tutaj kilka dispenserów. Dobra, damy tutaj jednego, tutaj drugiego, trzeciego, czwartego. Tu będzie kolejny jeszcze, tutaj damy jeszcze jednego, no i załóżmy, że tutaj będą jeszcze refile w tym rogu. Wszędzie sobie damy pół płyteczki, tak jest, okej, żeby Dyzio po wejściu właśnie na to, żeby mu się to aktywowało. I uwaga, tak jak widzicie, mam tutaj fake lawę i fake wodę. Damy tutaj oczywiście fake wodę, która go będzie biła, a tutaj damy fake lawę. I oczywiście jeżeli sobie tu wejdzie, no to właśnie się na niego to wyleje. Poczekajcie, tylko teraz muszę oczywiście uzupełnić. Tutaj była fake lawa. Tutaj dalej damy mu diamentową zbroję, żeby ten Enderman mutant właśnie go nie zabił. A tutaj sobie właśnie dorobimy takie dwa dispenserki. Cyk, cyk i właśnie tutaj będzie, słuchajcie, pistolet. Damy mu może karabin, może mu damy shotguna. A tutaj damy jakąś może tą katanę. Dobra, damy sobie tą katanę, bo ona jest dość dobra. A w tym miejscu mu damy, no załóżmy troszeczkę refili. A dalej właśnie zrobimy sobie pokój z Mutant Endermanem. Tutaj właśnie sobie już robimy cały ten pokój, do którego oczywiście Dyzio będzie musiał się tutaj dostać. Tu sobie kliknie i tu przejdzie dalej, okej. Oczywiście nie będzie już tutaj możliwości na powrót i tu się będzie bił z mutantem Endermanem. A tutaj zrobimy sobie takie wyjście, tutaj o, takie ściany, czekajcie, zaraz je sobie zrobię. Dobra, teraz napiszemy walls, okej. No i tutaj powinna być ta droga, tak jest. I damy tutaj całe złoże diamentów, żeby Dyziowi się oczywiście podobało jak najbardziej. Dobra, samy, tak, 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 cyk, cyk. Sprawdźmy teraz, czy to działa, poczekajcie, sprawdzimy. Okej, dobra, tak jest, działa. Tutaj damy sobie jeszcze takie rzeczy, żeby Dyzio w razie czego mógł sobie, nie wiem, zasłonić się, uciec, etc., tak jest. Ale poczekajcie, muszę wam pokazać tego mutanta Endermana, zobaczcie, jaki on jest wielki. Dobra, weźmiemy teraz broń, no i właśnie go szybko się pozbędziemy. O nie, on uciekł, tutaj uciekł, no nie, ty wredny mutancie Endermanie. O, patrzcie, On, jak tu on umiera w ogóle, what the heck, co jest? Także mówię wam, naprawdę mutant enderman jest potężny. Okej, Dyzio, koniec czasu.
No dobra, Nunu, jestem gotowy.
No dobra, ja tak samo, o, widzę, że już tutaj no niestety chyba nie, no musiałem zobaczyć, bo to jest takie ogromne, what the heck, ej, tak szczerze, to jest praktycznie tak samo duże jak moje.
Nie patrz.
No dobra, to w takim razie, co my tu mamy?
Wielki labirynt z kamienia tutaj mamy, Nunu.
Aha, no dobra, a przypadkiem ty nie lubiłeś diamentów?
Lubiłem diamenty i dirta, ale dirt już mi się znudził, a diamentów to tyle nie miałem, by to zbudować.
Aha, no dobra, to w takim razie tędy mamy zacząć, tak?
Tak, idź.
No dobra, dobra, zaczynam.
Zaczynaj.
Ała! No nie, ty strzelałeś we mnie w coś, no gościu, weź ty się. A! Co? What? Jak to?
No, zginąłeś.
Ty, jak to blok przenikający? Dyzio, co ty zrobiłeś? Co jest? Ale to tak, poczekaj, spróbuję tak przelecieć na szybko. Kurczę, dobra, cyk. <gasps> Jestem gdzieś, ale czekaj, a tam nie ma wyjścia. Dobra, jest zamurowane, już widzę. No nie.
A zobacz tu, Nunu.
Ej, no kurczę.
<laughs>
Znając życie, będzie tutaj coś, tak myślałem.
Żeby dostać się do drzwi, musisz przejść tego oto ciężkiego parkura. Nie wiem, czy dasz radę, bo ty nie jesteś za dobry w parkury.
Jak to nie? Człowieku, jestem mistrzem parkura. Dobra, zobacz teraz, zobacz mistrza, patrz, tutaj cyk. Nie no, gościu, za kogo ty mnie uważasz? Cyk, dobra, jestem.
Idź dalej.
Okej, dobra, jakieś tutaj niebieskie what? Co to jest? Dobra, no nie wiem, przejdę sobie po prostu po tym! What the... Co to w ogóle jest, chłopie?
Nunu, co ty zrobiłeś? Gdzie jesteś, Nunu?
Ta, jestem, no na pewno. Dobra, już chyba wiem, o co tu chodzi. Patrzcie, widzowie, tutaj sobie przejdziemy. To tutaj jest dobra droga. O, dobra, dobra, już wiem, jak to aktywować. Okej, czyli chyba musimy się dostać jeszcze tutaj. I te... O nie, co jest, kurczę, tam jest jakaś zapadnia. Dobra, a tędy, o, będzie dobrze, dobra, dobra, teraz chyba idealnie trafiłem. No nie, kurczę, tam jest dalej, dobra. O, jestem, dobra.
Musisz wybrać najlepszy kolor, Nunu. Jedne drzwi będą otwarte.
No dobra, no to pewnie chodzi o czerwony, dobra, idę sobie do czerwonego. Jest, dobry, wybrałem, o kurczę, nie spodziewałem się, Dyzio, że dasz mi czerwony.
No, wybrałeś dobry, to jest najlepszy kolor. Teraz musisz nacisnąć, by dostać diaksową zbroję.
No nie poznaję cię, Dyzio, no dobra, to w takim razie, bo tam jest jakaś zapadnia z tego, co widzę, no to klikamy! Wiedziałem, wiedziałem, nie, wiedziałem, że to jest coś nie tak. No różowy, żółty, zielony, no raczej wątpię, żebyś takie dał, no to spróbuję do niebieskiego, bo na pewno w niebieskim dałeś, ty uwielbiasz niebieski. No, tak myślałem.
Niebieski to był, Nunu, świetny wybór, bo to jest najlepszy kolor pod słońcem.
Nie, nie, Dyzio, niebieski to nie jest najlepszy kolor, ale te... No kurczę, co ty zrobiłeś? Pchnąłeś mnie! Okej, no dobra, przyszedłem tu już po raz kolejny, czekaj, lecę. Tutaj mam nadzieję, że doskoczę. Dobra, poczekaj, jak będę tutaj robił takie susy.
To na pewno to przejdę, okej, cyk, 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 jestem. Dobra, czekaj, teraz jakieś slajmy, ała.
Dobra, Nunu, teraz do wyboru masz parę drzwi i musisz wybrać tą, która jest jakby lepsza i musisz wpisać jedynkę dla lepszego koloru.
No dobra, no to wiadomo, że tutaj, halo, no czemu nie działa?
Czyli albo tutaj?
No Dyzio, ty trochę wszystko pod siebie, przecież wiadomo, że czerwony to jest najlepszy.
Nie jest najlepszy, mogę ci otworzyć i co? Zobacz, masz, weź sobie co chcesz.
Aha, no nieźle, se wezmę, tak, nic nie ma, dobra, już tu wpiszę, wiadomo, że zrobić pod siebie, dobra, nie no, biorę teraz.
<laughs>
What to, co to jest, człowieku, przecież to jest minigun, widzowie, czy wy to widzicie?
Teraz musisz przejść, Nunu, dalej.
Czy ja będę z czymś walczył?
Nie, sam zobaczysz.
No, nie wiem, czy ci wierzyć. Mogę, what? Co to jest, człowieku? Przecież to jest mutant creeper, dobra, nie, no ja zjadam sobie od razu, kurczę, koksa, czekaj, what?
Ole, wystrzeliło cię!
Nie no, dobra, szybko, widzowie, kasujemy go z miniguna, cyk, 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 dobra, giń, czekaj, z shotguna teraz, o Boże, teraz on będzie, ściąga mnie, pomocy!
Uważaj!
Kurczę, no nie spodziewałem się, że on jest aż taki mocny, a to jajko to co to w ogóle jest?
Prawie ci się udało, Nunu! Pokonał cię tylko Creeper, ale on też wybuchnął. Masz tu jedzonko.
Dobra, no to w takim razie wchodzę tu O, gratulacje, no wygrałem, redstone! Dobra, Dyzio, to w takim razie możesz zaczynać mój labirynt.
Ciekawe, czy mi się go uda przejść, jak ty przeszedłeś mój. Dobra, Nunu, no to lecę.
No, dawaj, dawaj! <laughs>
A, gdzie? No wypadłem za świat.
No właśnie.
Gdzie ty mi kazałeś iść? To nie jest dobre przejście.
No wiadomo, że nie jest dobre, dobra, dawaj tutaj dalej, dawaj za ten budynek i teraz musisz poszukać czegoś.
Dobra, mam jetpacka, no to lecę.
Tak, <laughs> No, dawaj, dawaj, musisz tam wylądować, dobra, nie ruszaj się.
O, leć szybko.
Okej, teraz uważaj, masz do wyboru dwie drogi, albo woda, albo lawa, decyduj.
Woda albo lawa, Nunu, przecież to jest oczywiste, muszę skoczyć do wody.
No to dawaj, skacz, skacz, Dyzio, dawaj do wody.
Dobra, to wybieram wodę, mam nadzieję, że tam trafię, dobra. O, trafiłem, ej, bije mnie coś, co jest, zginąłem.
No i... <laughs> Tak, myślałem, że wybierzesz wodę.
Dobra, to teraz, Nunu, skoczę do tej lawy, ale ja nie wiem, czy to znowu jest dobre wyjście, czy tylko oszukane. Dobra, lecę i... Obrażenie dostałem, ale przeżyłem, ta lawa mnie nie bije, można tu pływać.
No, to jest fake lawa, wiesz co to jest fake lawa?
No tak, taka, która jest dobra.
No dokładnie, dobra, także słuchaj, dawaj, teraz przechodzisz sobie dalej, dawaj tutaj.
Ło, a co ja mam tutaj zrobić teraz?
Teraz musisz wybrać drogę, masz tak, zieloną, fioletową i pomarańczową. Jedna tylko z nich doprowadzi cię do czegoś dobrego.
I co ja teraz mam wybrać, któryś z tych przycisków kolorowych? Albo zielony, fioletowy, albo pomarańczowy?
Tak, tak. Dawaj, wybieraj któryś.
Dobra, to ja z tych kolorów wybieram kolor, fioletowy.
No to dawaj, dawaj.
O nie, mutant creeper, ja w bedrocku, ratunku!
<laughs>
Jak ja mam uciec, co ty mi zrobiłeś? Ratunku!
Zobaczcie, widzę, jak on w ogóle skocze. Co to jest?
Au!
Łomę...
Zostały mi 4 życia!
Nawet mały...
Jest małe creepery, co jest? Nie! Jedzonka mi brakuje! A!
Zostały mi teraz tylko dwa kolory do wybrania. Zielony czy pomarańczowy. Zielony jest taki za oczywisty, bo to taki łagodny kolor, to musi być pomarańczowy.
No to dawaj, klikaj!
O nie, lawa! <laughs> Znowu się spaliłem.
<laughs>
Wszystko wybrałem źle, został mi już tylko jedyny zielony kolor. Ciekawe. Dobra.
O, widzisz? I zadziałało, teraz jesteś dobry kolor, zielony był od początku dobrym kolorem. Jeżeli uważasz, że najlepszy kolor to czerwony, wpisz ósemkę w tą skrzynkę. Jeżeli uważasz, że niebieski, to wpisz 2.
No dobra, to jest oczywiste, muszę wpisać 2, tak jak u mnie i dostanę to, co jest w tej skrzynce 2. Ej, czemu nie zadziałało, jak wpisałem 2, nunu? Nie zadziałało!
<laughs> Wiadomo, że niebieski to nie jest najlepszy kolor.
Nie, no co ty mówisz? Dobra, muszę spróbować jeszcze raz, a spróbuję oszukać ten system. Wpisuję, oczywiście wpiszę teraz 2. O, otworzyło się, dostałem łuk!
Tak, wiem, że wpisałeś 8, dyzio. Dobra, uwaga.
Nie wpisałem.
Wpisałeś 8, bo wiadomo, że czerwony jest najlepszy. Dobra, teraz bierzesz łuk i musisz strzelać tutaj w te właśnie tarcze i będą ci wypadać drabinki, żebyś się dostał tam.
A tylko jedna? To teraz ten drugi, tak? Dobra?
Teraz musisz strzelać kilka razy.
Dobra, jest ciekawe, ile mi wystarczy, już mam koło 7. Chyba wystarczy, mam już 10.
Tak, raczej sobie poradziłeś. Dawaj teraz drabinami na samą górę.
No dobra, to się buduje. Jakieś miny, jak ja mam to teraz przejść?
No uwaga, uwaga i teraz, zobacz, masz tutaj taki labiryncik. Musisz iść sobie na shifcie tędy, żeby właśnie nie odblokować tych min, bo jak w nie wpadniesz, to będzie lipa.
Próbuję przeskoczyć od razu tam, bo ja się boję tak długo iść. Nie, zbugowało się! Nie mogłem wyskoczyć.
<laughs>
No dobra, to teraz muszę przejść na takiego wolniaczka, żebym nie wybuchnął. Dobra, ciekawe, czy mi się uda to przejść. Tak się boję, nunu. Dobra, udało mi się, zła mina, teraz dostaniesz. A, no nie!
Co ty zrobiłeś, Dyzio? Przecież prawie przeszedłeś. Uwaga, uwaga, teraz będziesz miał dwie koleje do wyboru. Więc teraz tak, musisz wybrać sobie drogę. Albo wybierasz tory niebieskie, albo wybierasz tory czerwone. Masz tutaj wózeczki, więc proszę bardzo, dawaj, wybieraj.
A to ty też będziesz jechał drugą kolejką?
Nie, to są obie dla ciebie.
No nie wiem, na którą się zdecydować, dwie wyglądają super, ale nie no, wolę niebieską kolejkę.
Dobra, no i co? Jedziesz, jedziesz? <laughs>
A no co się stało? Czemu wybuchłem? Co ty zrobiłeś znowu?
O kurczę, nie no, Dyzio, coś słabo ci idzie w ten mój labirynt.
Dobra, to stawiam drugi, sobie znowu rozpędzę i wsiadam. Ole cisnę teraz.
No, dawaj, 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 uwaga, i co teraz? Musisz z niego wyskoczyć, dawaj, i skoczysz do wody, dawaj, dawaj. Dobra, więc tak, teraz musisz próbować przejść ten parkour, ale nie będzie to takie proste, dawaj.
A czemu tam cały czas to strzela?
No bo to takie małe utrudnienie, dawaj.
Jak będę przechodził powoli, to te strzały muszą się wystrzelać wszystkie.
Tam jest ich nieskończona ilość.
No nie. Dobra, a jak ja mam tu doskoczyć, to jest niemożliwe.
Nie, to jest bardzo prosty skok.
A, jest jeszcze jedna drabinka.
No, dawaj, i teraz tu.
Dobra, ale mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy to się uda, jak podejdę tutaj i wyciągnę strzały ze skrzynki.
Ty oszuście! Oszuście! Chciałeś oszukać!
No dobra, dobra. I na szybko, oczywiście, na szybko. Poczekaj, bo coś mi zacięło, Nunu. Chwileczkę, daj mi... Ej, no Nunu! Nie! Dobra, skaczę. Dobra, w końcu mi się udało.
A teraz uwaga, uwaga, nie możesz iść po tym.
Z tych bloków moim ulubionym blokiem jest dirt, no to lecę po dircie. O Jezus!
A, bo to jest drogo z min. Taki kurczę tutaj, wiesz, minowisko.
Bo ty tutaj nie dałeś, myślałem, że będzie tutaj dach i na dachu będzie pokazana dobra droga, ale ja nie mam pojęcia, jak to dziadostwo mam przejść. To spróbuję teraz na szybko, dobra, lecę.
No, dawaj. Widzisz, udało ci się, dawaj tędy.
Ale ja nie, muszę uciekać.
Teraz musisz się oczywiście uzbroić, a potem będziesz walczył z mutantem Endermanem.
Nie, znowu mutantem Endermanem. Dobra, to ja biorę najpierw to. O, lawa, ale nie bije mnie. <laughs> Nie bije mnie ta lawa, ale fajna lawa.
Tak, bo to jest fake lava, właśnie tak. A teraz, no dawaj, próbuj inne.
A, bijąca woda, uciekam! O Jezus, ledwo przeżyłem, ale wszystko mi zalało, zakryj to, Nunu.
Okej, tak, i musisz teraz się uzbroić, pochodź wszędzie.
Jestem gotowy, Nunu, by zaciupać go.
No to dawaj, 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 lecisz.
No to lecę, ale gdzie on jest? O nie, tutaj. A ty zły Endermanie, teraz to już no dostaniesz na pewno. No i leży.
Nie, nie leży, on teraz na ciebie ryczy.
Ale dostaję, on się...
No.
Gdzie on zniknął?
O kurczę, co jest?
No nic nie widzę.
On ucieka? Nie, poczekaj, bo on ci uciekł, chyba muszę ci pomóc, Dyzio. Dobra, widzowie, teraz pomożemy Dyziowi. Zobaczcie, jakie mam, kurczę, fajną broń. Dobra, gdzie ten Enderman? O, tu jest, strzelamy w niego! Cyk, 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 cyk.
Ja go biję z tego diamentowego miecza.
Dobra, ja w niego strzelam, dobra, on jest naprawdę... Dobra, o, czy udało się?
Udało się, ale au, ściąga mnie, zginę.
<laughs> O nie, kurczę.
No nie.
No, dawaj, dawaj.
Dobra, jestem, moje diamenty. Udało mi się przejść. Ten labirynt był naprawdę trudny, Nunu.
Tak, wiem. A wam, widzowie, jeśli podobają się nasze filmy, to wejdźcie na te, które wyświetlam wam się właśnie na ekranie.
I nie zapomnijcie zostawić, widzowie, subskrypcji z dzwoneczkiem.
Tak, subskrybujcie kanał, widzowie, my się żegnamy, pa pa!
Pa!